Z buta wjeżdżam, z buta, z buta zjeżdżam, tego typu bęc. Jak tam wrażenia tego typu? Z buta wjeżdżam, tego typu. A widzicie. Daliście się po pierwsze wkręcić. Widzicie? Daliście się wkręcić, że ja już kończę karierę na YouTube. Widzicie, jak wy podchodzicie do nas. Niektórzy mówili, a dobrze, że skończą, tego nie będzie, tego. No ale coś powiedzcie e, w tym sensie, mm, co wy prezentujecie? Zastanówcie się. Na razie niczym. A wiecie dlaczego? Tym, tymi słowami pokazujecie, że niektórzy są jeszcze dzieciakami. A ja specjalnie zrobiłem coś takiego, żeby sprawdzić waszą reakcję tego typu. No i wyszło bardzo dobrze. Taktycznie trzeba grać. Trzeba taktycznie grać. Ja taktycznie zagram, żeby sprawdzić was. Co poczujecie, jak naprawdę zakończę. Taktycznie zagrałem i widzicie. Wystarczy trochę myśleć. Widzowie i fani tego typu, ja bym was nie zostawił, bo za daleko poszliśmy z fejmem, żeby to sprawdzić. Tylko po prostu chciałem to, że był pierwszy kwiecień, ale to nie znaczyło to, że to był ee, żart. Chciałem po prostu zobaczyć waszą reakcję, zachowania, co będziecie pisali. Przetrzymałem was. No i dobrze. Może trochę dystansu złapiecie. Dlatego tak mówię. Szczerze i otwarcie, to był żart. Daliście się wkręcać, tak mówiłem wcześniej, że niektóre osoby plotkują, biorą to na poważnie, że faktycznie taki odszedł, nie mamy co oglądać. Taktycznie zagrałem. I takim sposobem rozwaliłem, rozwaliłem niektórych ludzi. Uwierzcie w to, że takim sposobem, że ja taktycznie zagrałem, to po prostu fame się podnosi jeszcze bardziej. Bo taktycznie grałem na wszystkim. To nie jest to, że jakby niektórzy mówią, a plotkujemy, plotkujemy, z plotku wyjdzie plotka, z drugiej plotka, trzecia na, największa plotka. Nie. Po prostu trzeba zrozumieć nas.
Ja widziałem wasze komentarze, że wróćcie do nas, bo nie będziemy mieli co oglądać, a ja czekałem na dobry moment uderzenia. I daliście się wkręcić. To jest właśnie to wasze myślenie. Zamiast zastanowić się, czy to jest prawdą, co takie mówi, czy tylko to blefuje, na przykład. A jednym ciągłem wszyscy pomyśleli, że to jest naprawdę. Zobaczcie, jak was rozbroiłem. Bo ja was rozbroiłem. Wasze myślenie. Bo tu piszecie, że jesteście za nami, że jesteście fankami, fanami tego, a coś do czegoś tak jak wczoraj puściłem. Dupę obrabialiście, widzicie? Tak was rozbroiłem. Nie mówię do wszystkich. Tak właśnie, taki sposób was rozbroiłem. No i jak takie uczucie jest, jak was rozbroiłem? A właśnie. To jest właśnie to wasze najgłówniejsze myślenie nie wychodzi wam dobrze. Naprawdę, wasze myślenie, które naprawdę w życiu jest to potrzebne, jest zero. Sorry, że tak mówię, ale tak szczerze i otwarcie. Jakbym mógł was zostawić? To ja wytworzyłem własnymi rękami YouTube, w tym sensie fejmu, w tym sensie, no fame i inne rzeczy, że to ja pierwszy zacząłem robić vlogi z wami tutaj tego. Nikt nie miał jaj, żeby stworzyć pierwszy. Ja miałem jaja, mimo to, że byłem młody, głupi, jak się mówi, jeszcze nie znałem smak życia tego typu. Te błędy robiłem na YouTubie, ale zostawiam z tyłu. Jest rok dwa tysiące dziewiętnasty, jest poprawa wielka tego typu. Widzicie, widzowie fani i wszyscy, musicie jedno zrozumieć nas, że my robimy dla was wszystko. Staramy się, a wy niektórzy, nie mówię do wszystkich, wy niektórzy olewacie to. I takim sposobem was rozbroiłem. A wiecie dlaczego? Ja już od kilka dni myślałem o tym, żeby was rozbroić. Rozstykać was. Zobaczcie, jaka będzie reakcja. No i wyszła reakcja taka, że niektórzy nie myślą, czy to było prawdą, czy nie. Każdy wchodził, że to jest prawda, prawda. A tu się okazało, wjazd nowy filmik, z buta wjeżdżam i nagle wszyscy zaskoczeni. Tak jak wczoraj mówił, że odchodzi z, z YouTube'a kariery, a tu nagle W Karola was zrobiłem. Widzicie, trzeba trochę tu mieć i tu, tego typu. Ja was też musiałem sprawdzić. Wystarczy właśnie takim sposobem was rozbroić. Rozbroiłem was i ja się z tego cieszę. Bo chociaż wam pokazałem, że trzeba całe życie myśleć pozytywnie. I zrobiłem to. A niektórzy nie potrafią tego zrobić i wchodzicie w jedno gówno, w drugie gówno. Przepraszam. Dlatego wiem, jak tego. Wszystkie, nie wiem. Wy to chyba myślicie, że filmik jest y, robiony spontanicznie. Wszystkie filmiki nie. Nie jest to spontanicznie robione, tylko przemyślane kwestie, przemyślanie tematów, czy wejście w ten temat. Tego to jest to przygotowywanie. To nie jest tak, że ja odpalam kamerkę i informuję was. Nie. Ja muszę przemyśleć, złożę wszystkie zdania i przekazać wam wszystko. To jest granie taktyczne i myślenie. Taka jest prawda. Ale niektórzy nie myślą, myślą inaczej. Dali się, dali się wkręcić, daliście się wkręcić i pozamiatane już wszystko jest. No widzicie, trzeba taktycznie to wszystko. Całe życie trzeba myśleć, całe życie trzeba myśleć taktycznie. No niektórzy mają jeszcze problemy. Hmm. No właśnie. Hmm. I to jest bardzo ciężkie. No ja wiem. Ale wam nauczyłem was trochę pokory. Trzeba się nauczyć pokory. Po pierwsze, dyscypliny. Podstawą życia. Dyscyplina. To jest bardzo ważna rzecz. Tego typu. Dlatego trzeba podejść pozytywnie do nas. Ja wiem, że ludzie tam gadają tego, bo gadają, bo zazdroszczą. Tego nie możecie zrozumieć. Ludzie zazdroszczą nam tego, że byliśmy na M M A, że wybiliśmy się tak w górę. Ja wiem, że to z zazdrością robią, bo sami nie umieją tego zrobić jak my. My się staramy z całych sił, a oni nie mają jaj, żeby zrobić taki jak my.
Ja wiem, ja wiem, że to zawsze za co będzie wam biła. Bo my się staramy wobec was uczciwie robić. I trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Taka jest prawda. Z buta wjeżdżam tego typu. Widzicie? No ale co zrobić? Trzeba myśleć całe życie. To jest nauczka dla was. Że całe życie do końca śmierci trzeba się uczyć i myśleć. Widzicie, jak się... Jak was rozbroiłem? Wystarczyło tylko myśleć tu, o, tutaj. I taktycznie zagrać. A niektórzy taktycznie nie, nie pomyśleli, czy to prawda, czy to jest tylko blef, czy inne rzeczy. Nie. Jedna kobieta to jest prawda. No widzicie, jak zagrałem was z wami taktycznie. No ale co zrobić? Na drugi raz myślcie i się uczcie ode mnie trochę. Pokory. Trzymajcie się, zamawiajcie sobie pozdrowienia u mnie na moim fanpage'u pod, pod filmikiem link puszczam, jak zawsze zamawiacie. Ja już ogarnąłem dzisiaj pozdrowienia, czekam na następne pozdrowienia i cały czas ja nie będę wam zamykać, bo później będziecie mieli do mnie żal, że ja was olewam, a nie mam zamiaru. Zamawiajcie się, trzymajcie tego i myślcie całe życie, bo to jest w życiu ważne. Bam, bam, bam. Wjeżdżam z buta, bam.